Mam dla was informację taką, że nie mogę z nie mogę pisać i kamerki pokazywać. Tak, dobrze słyszeliście. Nie mogę pokazywać kamerki. Może i na shortach tak, ale tak to nie. Naprawdę bym naprawdę chciał, ale bez miniaturek nie mogę pisać, pokazywać kamerki. Chciałam przesłać, ale potrzebuję numer telefonu, a przez to, że nie pamiętam. Dlatego was bardzo przepraszam. Niestety nie mogę. Więc to tylko taka wiadomość. Jak będę już miał swój wreszcie numer, podam. To pokażę swoją twarz. Wiem, że na shortach widzicie jasno i wyraźnie moją twarz, ale to na shortach będziecie. Wiem, że inni tak by nie robili, że youtuberzy inni takie nie robią, że pokazują tacy, którzy są naprawdę, chcą mieć sławę. Ja bym chciał, ale tak od razu z kamerką. Inni tak jak, nie wiem, inni tak by nie robili, tak jak na przykład, no, inni youtuberzy tak nie robią. Nie wiem, czy Enzy, Admiros, czy inni by tak robili, a czemu Admiros i Enzy? Oglądam i czekam, aż Enzy wypuści te dwa produkty tajne niby. Admirosa sobie oglądam, Sarika no też sobie, bo ta robi tam miniaturki i dlatego tak ogólnie oni. I czekam, aż wypuści ten film i tą muzykę. Ziobru? Ziobru? Czy tam coś innego. I na razie to tyle. Tyle. O. I pokonałem Filipa w... To był najpierw sobie Piotrek, Filip i ja w Minecrafcie i pokonałem Filipa w Minecrafcie, tak.
No co ty?
Filip Filipiński na swoim kanale. Pokonałem go. Nie mogę wam tego filmu oczywiście pokazać, bo właśnie w nim użyłem pisania i akurat miniaturek. I miniaturki to są na przykład takie coś, pokazywanie twarzy, siema i ogólnie. To byłem ja jakby co, że tak powiedziałem, siema. I ogólnie tyle. No więc
Po co ty u nas odcinek nagrywasz?
czekamy. Może dzisiaj będzie coś nowego, albo nie.
Czemu ty nagrywasz?